Cześć! Mam na imię Dawid i część z Was zapewne zna mnie z bloga Secondhand Dandy, który już od prawie 3 lat prowadzę. A ci, którzy mnie nie znają, to mam nadzieję, że zapamiętają mnie z tego właśnie kanału tutaj na YouTubie, który w dniu dzisiejszym rozpoczyna swoją działalność. W trakcie mojego blogowania myśl o założeniu swojego kanału na YouTubie bardzo często pojawiała się w mojej głowie, ale jakoś nigdy nie miałem na tyle siły, czasu i samozaparcia, aby w końcu ją zrealizować. Nowy rok sprzyja realizacji różnych postanowień, dlatego zdecydowałem się nie zwlekać już więcej z tym pomysłem i wprowadzić go w końcu w życie. Do tej pory komunikowałem się z moimi odbiorcami za pomocą dużej ilości tekstu, który cieszył się notabene całkiem niezłą czytelnością, bo nie da się spędzić więcej niż 3 minut tylko na przeglądaniu obrazków w każdym wpisie. Dzisiaj postanowiłem spróbować swoich sił w bardziej interaktywnej, przystępnej, może trochę bliższej formie, jaką jest film na YouTubie. Będę dla Was nagrywał z mojej skromnej garderoby, tutaj zaaranżowanej na studio. Nie mówcie nic Magdzie znanej jako Racka, to może się nie zorientuje, że się zainspirowałem. Głęboko wierzę w to, że możliwości techniczne schodzą na dalszy plan, jeśli ma się coś ciekawego do powiedzenia. Tak na przykład Mariusz Max Kolonko nagrywa swoje filmiki kalkulatorem w jakiejś kanciapie w Boston, Massachusetts, a oglądają go setki tysięcy osób. Zobaczymy, może w tym przypadku będzie podobnie. Chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za obejrzenie mojego pierwszego filmiku i zaprosić do subskrypcji mojego kanału, na którym w niedługim czasie pojawią się kolejne filmiki. Na pierwszy ogień pójdą takie rozwiązania ze współczesnej mody męskiej, które na pierwszy rzut oka nie mają praktycznego zastosowania, a z takiego właśnie zastosowania wyrosły. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i do zobaczenia.